Dobrze, dzieci. Więc kto mi powie, jaka to suma w końcu jest, gdy do miliona dodamy 100? Wie ktoś? Nie mówcie, że nikt nie wie. To takie proste. O, to pewnie nasz specjalny gość. Chodź, chodź, spokojnie. Nie denerwuj się. Nie denerwuję się. I wtedy po raz kolejny ją zobaczyłem. Dobrze, niektórzy może już ją widzieli, ale to jest Pif, nasza nowa uczennica. Hejka! Cześć, Pif. Dobrze, Pif, wybierz sobie miejsce, gdzie chcesz siedzieć. Hej, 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 Balto! Balto, chcesz z nią usiąść? Co ty? Pozwolisz mi? No pewnie, ja się przesiądę. A właściwie do kogo? No dobra, przesiądę się do Szony. Zrobię ci tę przyjemność. Proszę pani! Proszę pani! Tak? Mogę przesiąść się do Szony? No dobrze, przesiadaj się. Dziękuję. Fajnie, że ktoś nareszcie ze mną chce siedzieć. A robię to tylko dla przyjaciela. No dobra. Ale przynajmniej ktoś ze mną siedzi. Co ja się wpakowałem? Dobrze, dobrze. Pif, z kim chcesz siedzieć? Może z Baltem? Dobrze, dobrze, mogę się z nim usiąść. Cześć, Balto. My się już chyba widzieliśmy, prawda? Tak, oczywiście, widzieliśmy się. Dobrze. Dobrze, więc jak wcześniej już pytałam, ile jest 1000, nie, milion dodać 100. Tak, milion dodać 100. Ja wiem, proszę pani. Tak. Milion dodać 100 to jest 1 100 000. Bardzo, bardzo dobrze. Widzę, że szlifujesz matematykę. Tak, szlifuję. Dziadku!